Tomasz Kammel przez blisko 3 dekady był związany z Telewizją Polską, w której miał okazję prowadzić najróżniejsze programy. Jednak kiedy w stacji doszło do zmian władzy, znalazł się w gronie osób, które zakończyły swoją współpracę z publicznym nadawcą. Dziennikarz znalazł jednak pracę w innym miejscu. Od września współpracuje z kanałem Zero. To właśnie tam w rozmowie z Krzysztofem Stanowskim powiedział ostatnio o swoich doświadczeniach z TVP. Chociaż zdawało się, że Tomasz Kammel był wierny TVP, kiedy w niej pracował, to po czasie okazuje się, że nie ma najlepszego zdania o pracy tam, ale i o pracownikach. Podczas ostatniej rozmowy nawiązał też do podczas transmitowanego w TVP koncertu Andrei Bocellego Cud Życia, który prowadził w 2021 roku. Wówczas, będąc na scenie, cudem życia odniósł się do obecności ciężarnej żony Jacka Kurskiego, Joanny Kurskiej. Dziś twierdzi, że wolałby tego nie powiedzieć i uznał to za jedną z największych wpadek w swojej karierze. Ta wypowiedź dziennikarza nie umknęła Joannie Kurskiej. Na swoim instagramowym profilu zdradziła, co myśli na jej temat oraz zamieściła kilka zdjęć Tomasza Kammela z Annę Klarę Teodorę, córką, której doczekała się z Jackiem Kurskim. Kanał Zero. Oficjalne Zero to faktycznie jedno, wielkie zero. Tomasz Kammel i Krzysztof Stanowski rozprawiający o wieku kobiety w ciąży. Dno dna, P.S. Tomku, cud życia serdecznie cię pozdrawia.